SHU HA RI to jest
Jest mi on bliski, mimo że nie wiedziałem, czym on wcześniej jest. Oh. Pawciu, dziś jakaś dziwna aura, cięższy trening, a raczej cięższe zabranie się za trening, ale część procesu trochę, co?
część procesu. Ważne, że zrobione.
Ważne, że zrobione. No,
I tak naprawdę to, co było powiedziane, czyli nie brnęliśmy w to, co jest na kartce, tylko no, zrobiliśmy wszystko to, na co było nas stać. I właśnie to też no, warto wspomnieć, żeby nie bić się o to, tylko no, liczy się powtarzalność tego, żeby to powtarzać, wykonywać, spotykać się i działać dalej.
dokładnie tak. No, po prostu iść i czasem, pomimo tego, że może ci się wydawać, że to może być nieproduktywne, bądź nic z tego nie będzie, zrobiliśmy coś. Ja wyciągnąłem kolejne informacje, zarówno z treningu, jak i też z naszego tworzenia wspólnego materiałów i będziemy to dzięki dzisiejszemu spotkaniu robili jeszcze lepiej następnym razem.
No tak, będziemy lepiej przygotowani, bo trochę mamy za dużo chaosu w tym, co robimy.
Więc jakby będziemy, no teraz się trochę się wdarł.
Potrzebujemy mieć więcej na kartce, przynajmniej żeby z tego, żeby to było jako materiał, z którego możemy coś wybierać, a nie zastanawiać się na bieżąco.
Nawet inaczej, myślę, że my to mamy, tylko że ja mam swoją kartkę w głowie i ty masz swoją kartkę w głowie. I czasami dzielimy się tym za późno, a po prostu trzeba jakby to zrobić wystarczająco wcześnie też, tak żeby po prostu można było na tym kreślić wspólnie. No. Tak, ale poza spotkaniem dzisiejszym na po prostu trening, też pisaliśmy wczoraj, rozmawialiśmy na ten temat, że moglibyśmy pomówić trochę o temacie, który jest tobie bliższy, SHU HA RI. Co to jest? Opowiedz mi. Mi przedstawiłeś ten temat już dawno temu. Jest mi on bliski, mimo że nie wiedziałem, czym on wcześniej jest, ale ty mi go nazwałeś w sposób inny i dałeś też ciekawsze spojrzenie. Opowiedz, czym jest SHU HA RI?
No to SHU HA RI to jest metodologia nauczania
Mhm.
składająca się z trzech punktów. Shu, Ha i Ri. Obco brzmi, bo temat wywodzi się z Dalekiego Wschodu i przede wszystkim narodził się w tematyce ruchu, czyli sztuk walki. No ale no tam wiemy, że martial arts, czyli jednak sztuki, no niosą coś za sobą, pewną właśnie wiedzę już zdobytą poprzez osoby, które wcześniej ją uprawiały.
Mhm.
No i teraz, jeżeli przychodzi uczeń, to od czego on powinien zacząć? I W tej metodologii zaczyna od szu, od wysłuchania i przyjęcia w 100% tego, co mówi mu jego nauczyciel. I że to tak ma wyglądać, taka jest ideologia za tym, zrozumieć ją, przyjąć bez kwestionowania, przynajmniej w szu. Wykonuje formy, jeżeli chodzi o ruch, no i uczy się ich z doświadczenia swojego nauczyciela. I czy to ma się odnosić tylko i wyłącznie do sztuk walki? No nie, tak jak powiedziałem, to jest metodologia nauczania, więc coś za nią idzie. Czy to będzie malarstwo, czy to będzie nauka czytania. No mamy alfabet, żyjemy w takim, a nie innym kraju, uczymy się liter, potem je składamy i praktykując uczymy się czytać. Może lepiej bym powiedział, jak to wygląda na zasadzie pisania, bo to jest jeszcze, to jest bliższe do SHU HA RI. Czyli alfabet jest ten sam i potem następują inne rzeczy, bo na samym końcu procesu pisania kończymy z unikatowym pismem. Tylko naszym, który właśnie może być także badany w
W kryminalistyce.
kryminalistyce, że o właśnie to jest pana pismo, to jest pana literka A. Nie badałem tego tematu, ale to też pośrednio możemy na zasadzie charakteru pisma stwierdzić, czy ktoś
Jest psychopatą.
ma psychopatą, tak?
Ma tendencję...
To tego nie słyszałem, ale myślałem o Parkinsonie czy o Alzheimerze, więc
O. Może nawet nie psychopatą ma cechy. No ale to też
jest to coś unikatowego. No i właśnie, jeżeli w pierwszym etapie uczymy się czegoś w tym szu, że to ma być pisanie do linijki, ten brzuszek ma wyglądać w ten sposób, no to to jest po prostu metodologia, która ma nam pomóc po prostu znaleźć najbardziej korzystny punkt wejścia w jakikolwiek umiejętność, której się będziemy uczyć. Potem jest H. I na tym etapie to już zostało wyuczone, no i teraz jest jakby praktyka samodzielna. Wciąż pod okiem nauczyciela lub nauczyciel cię sprawdza, ale no to ty już interpretujesz rzeczy, te, które się nauczyłeś. Może wybierasz to, co jest korzystne lub niekorzystne. Patrzysz, czy na przykład jest to odpowiednie co do ruchu dla twojego ciała. Tak? Może biomechanika jest ta sama, ale już wzrost niekoniecznie, długość kończyn niekoniecznie. Tak jakbym miał powiedzieć, jakby ktoś się poszedł wspinać. Lepiej będzie miała osoba, która jest szczupła i długa.
teoretycznie.
Teoretycznie. No.
Jakby Tak, w większości przypadków tak, ale też pytanie, czy mówimy o linie, czy mówimy o boulderingu. Trzymaj się, dzięki, do zobaczenia.
Na razie.
No i jakby, wiesz, osoby też krótsze mają predyspozycję po prostu do innych boulderów, do innych problemów. Łatwiej im się jest zebrać na przykład na sit starcie, gdzieś, gdzie muszą startować w bardzo pokracznych pozycjach na początku, plus z automatu są lżejsze.
Okej, ale każdy, przynajmniej ten wysoki i ten niski, musi się zaadaptować do danego problemu po swojemu.
Tak, do tego zmierzam właśnie rzeczywiście.
Okej, ale na starcie wszyscy się będą uczyć tego, że ręka powinna być raczej wyprostowana, a biodra powinny być blisko ściany.
Tak.
Okej, i to jest shu. H jest właśnie tą adaptacją, że już sam zastanawiam się, jak zrobić ten problem. Praktykuję sam. Okay? Jeżeli jest mi potrzeba, no to wtedy może dowiaduję się o tych głębszych tajnikach od nauczyciela, które na samym początku jakby zostały nam wdrożone, wprowadziłyby tylko zamęt. Po prostu byłoby za dużo informacji.
Mhm.
No i na samym końcu jest to ri, gdzie zostajemy całkowicie już sami. Dajmy na to, nasz nauczyciel umiera. I okej, ale zaadaptował nas, pokazał nam coś, zainteresował nam czymś, no ale my teraz chcemy robić to dalej. Może będziemy wykorzystywać te ruchy lub to pismo. Właśnie, pismo możemy wykorzystać do kaligrafii, do dalej pójścia w to, żeby te literki były jak najpiękniejsze. Możemy do pisma technicznego albo możemy też zacząć tym pismem, stworzymy jakąś powieść, wiersze. I jakby to rozgałęzienie już jest, będzie już tylko i wyłącznie nasze. I to samo w ruchu. Czy my chcemy używać sztuk walki do tego, że to jest jakaś forma ekspresji, czy chcemy faktycznie iść się tłuc?
Mm.
Czy chcemy budować przez to naszą pewność siebie, czy chcemy stać się nauczycielem, czy zawodnikiem. Tym jest SHU HA RI, czyli jeszcze jakbym powiedział na samym początku shu, czyli całkowita ustrukturyzowanie i oddanie się metodologii, informacji. Przysiad wykonuje się w taki i w taki sposób, z nogami rozstawionymi, taki, taki, tak. Wysokość biodra powinna być poniżej kolana. Nie musi być ass to the grass, ale może być, bo może to odpowiada tobie i tego się dowiesz w H, a w RI, no to może jeszcze z tego przysiadu będziesz robił przysiad na jednej nodze, żonglując.
Na przykład.
Tak? I to będzie jakby tylko i wyłącznie twoja ekspresja.
Tak. Mi to jest bliskie w nieco innym języku, języku ograniczeń, form i ich braku.
Na początku warto jest mieć jakieś ograniczenia. Czytaj, to jest nauczyciel, który ci mówi zrób tak i tak, jakby forma jest taka i taka, kropka. To dla mnie to są ograniczenia, w tym momencie narzucone z zewnątrz. I muszę temu zaufać, muszę po prostu w to wejść i jakby zaakceptować, że one takie są. Dopiero jak zapoznam się z jakimiś podstawami, z jakimiś sztucznymi ramami, to dopiero z tego mogę powoli rozbrajać te formy i zacząć eksplorować. Bo jeżeli nie mam żadnych ograniczeń, jeżeli chcę od razu być unformless, bez świadomości tego, gdzie zawsze mogę wrócić, to się zgubię. To się zgubię. Ograniczenia są ważne, ale ograniczenia też muszą mieć swoje konkretne ramy. Jeżeli nie ma tych ram, jeżeli nie ma jakichkolwiek form, to nawet eksploracja jest pustką troszkę. Troszkę nie wiemy, w którą stronę zmierzać. I to...
To ciekawy motyw, w zasadzie także filozoficzny, pod względem, nie zgodzę się tutaj, bo i to tak samo znowu od sztuk walki i dajmy na to, pamiętam, on miał na imię, nie pamiętam jego imienia, ale Oyama Karate na przykład, to jest taki najpóźniejszy temat Musashiego Miyamoto, czyli ludzi totalnie bez szkoły,
O! Mhm.
unformless, tak?
Mhm.
Nie unformless, formless,
Forma jest.
czyli bez przygotowania,
No.
jakby oddali się tylko no, zgłębianiu samej natury. I wtedy, kiedy zaczęli podążać za kimś, to gubili to, co sami już stworzyli. Dla mnie temat,
Okej, ale wtedy nauczycielem dla nich była czysta natura, a nie osoba sama w sobie.
no czysta natura. No właśnie o to chodzi, czyli jakby narzucanie czy ograniczenia, ale właśnie dla pewnych jednostek, no właśnie, trzeba być bardzo odważnym i się temu dedykować, bo co ci daje to, że podążasz z nauczycielem? To jakby ustala ci ten proces, formułuje ci, że on może trwać, nie wiem, 3 lata, 5 lat, 6 lat, a jeżeli, no i wiesz, i możesz też się rozpraszać, bo po prostu przechodzisz pierwszy krok, potem przechodzisz drugi, trzeci, czwarty i jesteś w jakimś tam miejscu. Natomiast jeżeli robisz to całkowicie sam, jesteś takim wirtuozem, który nagle widzi świat zupełnie inaczej i musi po prostu podążać w ten sposób, no to jaki był przypadek tamtych gości? Taki był przypadek, że oni byli odizolowani przez kilka lat i żyli w lesie, <laughs> żeby się tego uczyć.
Mm. Mm.
Ale potem jak wyszli z tego lasu, to okazuje się, że mogli pokonać każdego.
Mhm.
I pewno na przestrzeni Na przestrzeni wieków można by było wiele takich, w wielu dziedzinach takie osoby takie znaleźć. No tutaj brakuje mi wiedzy i wykształcenia w innych kierunkach, żeby powołać się na takie przykłady.
Ale na pewno każdy z nas słyszał o przypadku z jakiejkolwiek dziedziny, nie mówię tylko o sporcie, o aktywności, o jakimś piwniczaku, po prostu o kimś, kto nie wychodził do świata i potem był jakiś przebłysk bądź jakieś wydarzenie i miażdżył, czy to na skali, nie wiem, wspinaczkowej, czy to na skali po prostu, nie wiem, sztuki, pisania, artyzmu jakiegokolwiek. Myślę, że są tacy piwniczacy.
Znam takiego człowieka, kojarzę tylko to, że występuje cały czas w kasku, gdzie inni tego nie robią, to jest skater.
Okej?
Pokazał mi to mój kumpel, tego gościa mój kumpel. Chodzi z notesikiem i jakby koniec końców właśnie są jakieś triki, które zostały wymyślone i wszyscy je jakby powtarzają, a właśnie na bitwach freestyle'owych on pokazuje coś, co totalnie jest jego, myli się milion razy, ale jak mu wyjdzie, no to nikt tego powtórzyć nie potrafi, bo to nawet nie jest bliskie, bliskie temu, co zostało już stworzone.
Mhm. Mhm.
No to taki przykład.
Jasne. Tylko że nawet w przypadku tej osoby jego szu jest to, jak prowadzić deskę. Jego szu to jest jak odpychać deskę, <laughs> jak na niej balansować.
No tak, okej, no to to będzie...
Po prostu jego próg wejścia w to szu i zakończenia jest gdzieś indziej. Ono nadal się odbywa, tylko że on po prostu jakby ten okres podstawowej formy zakończył dużo wcześniej na rzecz eksploracji często błądzących. Ja to w taki sposób rozumiem, że...
Nie analizowałem jego ustawienia stóp, bo może jest totalnie inny, ale na pewno chciałbym zwrócić uwagę, dlaczego my kiedyś o tym zaczęliśmy rozmawiać. Dla mnie SHU HA RI jest czymś, co jakby ja podążam, tak? Bo lubię mieć to usystematyzowane i potem to eksplorować. Natomiast to, że my się spotkaliśmy, no to dla mnie zawsze było tak, że ty zaczynasz od, jeżeli nie od RI, to na pewno od H.
<laughs> Tak, tak, to prawda.
Ok? Więc tutaj jest... I co widzę? Na przykład na, nie wiem, czy to mamy nagrane, ale robiłeś leaping, czyli przeskakiwanie z nogi na nogę.
No.
Hop, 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 hop. Tu akurat tak, ze złapaniem klocków od jęgi i co to było?
Z obiektu do obiektu.
Mój leaping na pewno jest kwadratowy. A tam widziałem to, że ty się w tą nogę wlewałeś i wychodziłeś, wlewałeś i wychodziłeś. I no widziałem tam więcej, czy to właśnie, no na pewno ekspresji, ale no jakby ten ruch był bardziej połączony.
Myślę sobie, że jakbyś właśnie w tym momencie, nie na początku, teraz poznał, że może jeszcze, bo może go robisz w jakimś tam stopniu, tyle ile jego potrzeba, ale wtedy, kiedy byś dodał slap i jeszcze zgięcie grzbietowe stopy przed samym lądowaniem, to ten zryw mógłbyś uzyskać o wiele większy. No ale właśnie, uzyskałeś już coś, co osoby kwadratowe mają uzyskać im o wiele ciężej, czyli no właśnie ten luz. Nie ma odpowiedniej drogi, ale no właśnie, można się od siebie uczyć.
My jej wspólnie szukamy. I dalej, możecie w całej tej jakby rozmowy na temat SHU HA RI, na temat ograniczeń, form i braku form, eksploracji, zobaczyć wiele analogii w tym, co tworzymy, bo to też jest pewna mikstura tego właśnie, gdzie robimy zadania, które mają określoną formę. Robimy to w taki i w taki sposób. Tu masz być wkręcony, tu masz być dopięty, to ma być stabilne, to ma być ruchome. I to jest ustalone i rzeczywiście, gdy robimy i ja, gdy robię dynamiczne przyciąganie w front leverze w wadze przodem, to czuję je tak samo dobrze w momencie, gdy ustawię się tak, jak ty się ustawisz. Jakby tam pewne rzeczy muszą zostać dopięte i wtedy to rzeczywiście działa w taki sposób, jakby od tych podstaw.
No,
I potem wchodzimy w te zadania, gdzie ustalam te ograniczenia, ustalamy te ograniczenia, są ramy, ale ja ci nie mówię, jak masz to robić, więc już meandrujemy pomiędzy SHU, a wchodzimy już na H, a może i na RI.
w tych częściach siłowych jest bardzo to na zasadzie SHU, a SHU jest wyznacznikiem może nie tyle co jakieś moje doświadczenie w kalistenice, co tutaj chcę na to zwrócić, anatomia. Skoro jest siłownik, mięsień, który przyczepia się do danych belek, czyli kości, to pewne ustawienie i pewne pchnięcie względem siły grawitacji i przyporu na, dajmy na to, drążku, spowoduje jego najlepszą aktywację. Jeżeli chcemy zaktywować poprzez ramiona, czy kończy właśnie ramiona, akurat tutaj ten mięsień, który w większości leży na tułowiu, no to musimy wiedzieć, jak no, może zamrozić, ale niech tak będzie, zamrozić tułów i oddychać podczas tego zamrożenia, żeby uzyskać efekt tego, co kiedyś ma doprowadzić do trudnej dźwigni, jaką jest waga przodem, front lever.
Teraz mi to przyszło do głowy. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Możemy to poddać też pod dyskusję. Ja to sobie tak wyobrażam.
Gdy robimy ćwiczenia siłowe, to ja właśnie bardziej widzę to, że mimo wszystko trenujemy mięśnie, nie? Trenujemy nasz po prostu bagaż cielesny, patrzymy na to właśnie w sposób taki bardziej rzemieślniczy, że jakby cała ta optymalizacja, całe te odpowiednie ustawienia są po to, żeby wyciągnąć jak najwięcej z poszczególnych partii mięśniowych. Jasne, już pomijam, że te ścięgna, więzadło, jakby to wszystko też pracuje, też się wzmacnia i też się adaptuje, ale po prostu patrzymy na to rzemiosło. Jednak gdy przechodzimy do drugiej części, to ta optymalizacja, ta maksymalizacja potencjału, że jakby jeżeli zrobisz skok w taki i taki sposób z tym zgięciem grzbietowym, to będziesz bardziej dynamiczny, to będziesz bardziej eksplozywny, schodzi na drugi plan. Ono dalej jest istotne, ono dalej buduje twoje parametry motoryczne, aczkolwiek w inny sposób, jakby już w sposób taki troszkę, gdzie nie masz czasu na analizę, gdzie jakby to ma być też troszkę bardziej, no użyję słowa flow, to ma być płynne, to ma być już w ruchu, to ma być aktualizowane na bieżąco. I ja to trochę tak widzę właśnie, że ta pierwsza część jest taka mięśniowa, cielesna, że po prostu pracujemy na poszczególnych tkankach, a potem pracujemy ciałem, człowiekiem.
To jest, znaczy, pierwszy koncept to jest koncept fitnessowy, czyli siła ubrana w, znaczy potem ubrana, do której dokładamy koordynację, która jest, no nie mówię, że w chaosie, ale właśnie taka, która ma powodować, że no jakby ma być jak najbardziej koordynacją, jak najbardziej naturalną, radzeniem sobie w każdym możliwym środowisku i z każdym możliwym zadaniem, także przypadkiem. To wszystko jeszcze jest połączone, dlatego że jest połączone, jest ubrane w temat kondycyjny i wyłapania oddechu no i właśnie, no jakby odzyskiwania energii dla mięśni, żeby znowu powrócić do tej pracy. Tu się zadziewa wiele rzeczy. Pewno mógłbym to nazwać, że to jest trening obiegowy, to jest super seria, to jest pewien trening, nie wiem, czasem pewno uderzamy w trening bardziej HIIT, który czasami będziemy pracować bardziej na tlenie. Jakby, no właśnie, nie dzielimy tego na wszystkie, na to, co nauka już nazwała. Może podzielimy. Może kiedyś to tak do takiego punktu dojdzie, że to będzie w 100% ustrukturyzowane. Dlaczego akurat w ten sposób i dlaczego akurat to ćwiczenie tu i tu? Chociaż na razie mi się nie chce. Nie jest to potrzebne. To i tak daje robotę i dowozi się z tym, że wciąż się zostaje ciekawym i zabawionym.
Nie, nie jest to potrzebne. Tak.
No chyba takie mam... Do czego ja się chciałem odnieść? Chyba popłynąłem.
Wiesz co, mówiłem o tym, że jakby widzę po prostu ćwiczenia jako nasz bagaż mięśniowy i jako wszystkie inne tkanki. A z kolei zadania jako coś, gdzie możesz sobie pozwolić na to, że to nie jest zawsze maksymalizacja potencjału, tylko no, to jest czysta eksploracja nawet tych nieidealnych form.
Tak. Tak. I jak to odpuścisz, to i tak się zmęczysz prostym językiem, żeby każdy zrozumiał i myślał, że to skakanie jest lekkie. Wcale nie jest. Wcale nie jest. W jednym z materiałów chciałbym porozmawiać o tym, że 1,5 roku temu miałem operację na prawym kolanie i jakie aspekty, które rozpoczęliśmy w tym projekcie, pomogły mi wyjść poza protokół, który też jest opisany i którym podążałem, ale no nie dawał mi satysfakcji w tym, że no nie widziałem takiego progresu wtedy, kiedy się po prostu nie odważyłem robić pewnych rzeczy.
Mhm.
Właśnie tak bez maksymalizacji ich, bez tego, że to ma być, mam zrobić przysiad z jakimś tam obciążeniem, ale o tym sobie porozmawiamy.
Fajnie. Super, super. Nie mogę się doczekać.
Chcesz coś dodać jeszcze?
Że nie mogę się doczekać kolejnych materiałów i no i mam nadzieję, że wy też.
Okej. Ja na koniec właśnie też takie stwierdzenie kiedyś usłyszałem, że żeby móc jeść rękami, co możesz zawsze zrobić, warto się nauczyć też jeść nożem i widelcem.
<laughs> Że
Więc to też po prostu daje, jakby zadanie zostaje wykonane, ale przez to, że nie idziemy tylko w jedną, nie idziemy tylko w ri, nie idziemy tylko w szu, tylko te drogi się łączą, no to to daje kompletny obraz
tak, tak.
umiejętności.
Uczmy się jeść nożem i widelcem, ale nie każmy każdemu trzymać ich w odpowiedni sposób i nie zwracajmy uwagi, że to jest jedyna prawidłowa droga. Bo może ktoś woli pałeczki.